Witam serdecznie. Właśnie zdjąłem wajchę zmiany biegów od Rometa. Tutaj mam. O, zobaczcie, jakie luzy, nie? O, całe lata. O. Dlatego zaraz jadę, bo już dostałem cynk, że przyszła paczka z nowym właśnie, z nową wajchą. Tutaj nic się nie dało z tym zrobić. Tutaj na przegubach, jak widać, luzy niesamowite są. Jedną ręką tak za bardzo nie pokażę. Ale luzy są takie, że po prostu poziom, że tam skoku tej dźwigni był tak duży, że trzeba było podnosić nogę i to było po prostu już aż przesada to była, więc musiałem zamówić 60 zł nową wajchę. Także jedziemy, odpalamy polówkę i jedziemy. Dobra. Lecimy z tym koksem. Troszeczkę muszą się podgrzać świece. Odstrzała! A dzisiaj nie jeżdżony. Dzisiaj polówka niejeżdżona była. Pamiętajcie o pasach, moi mili. O, to jest niezawodna technologia. Ten silnik diesla przeżyje nas wszystkich. No to jedziemy. Jedziemy po wertepach w drodze po nową wajchę dla mojego Rometa K125, pseudonim Suzuki GS 125. No, już wracamy, już wracamy. Co tu mamy, co tu mamy? To chyba moja dźwignia. Także jedziemy. Dobra, unboxing paczki. Pierwszy raz otwieram z wami. Jeszcze nic tu nie ruszałem. O, dobra, jest 78 zł. Kolejny, o, Mińsk Mazowiecki. Konkretnie. Ale co my tu mamy? Co my tu mamy ciekawego? Patrzcie, takie zabezpieczenie musiałem wyjąć, nie? Z tego trzpienia tutaj. To trzeba będzie później ładnie zrobić. Wszystko będziemy robić. Co my tu mamy? O! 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 Czyżby nowa dźwignia? No i mam nową dźwignię. Ale patrzcie. Też ma luzy. Też ma luzy na tych przegubach. No nie wiem, zobaczymy. To zaczynamy montować wtedy. Pierwsze co? Bierzemy smaru trochę i smarujemy ten tutaj trzpień. Tutaj, o.
O. I zaraz będziemy montować dalej. Wstępnie zamontowałem nową dźwignię. Zobaczcie, od razu lepiej to wszystko wygląda. Jest jakiś luz. Nie wiem właśnie, od czego są tutaj te nakrętki. Może te nakrętki, jak się coś tutaj porobi, to może zmniejszy się ten luz. Nie wiem, czemu taki luz jest. Może jak tutaj dokręcę mocniej, bo to widzę, że tutaj na tym to się dzieje. No. Widzę, że na tym to się dzieje. Może jak dokręcę, to będzie lepiej. I teraz dajemy podkładkę. O, taką. Tutaj nieźle nasmarowałem. Musi być smar. I dajemy zabezpieczenie. O, tutaj, nie? Ale założę je już poza kamerą, bo potrzebuję obu rąk. Ok, zabezpieczenie już założyłem. I teraz tutaj śrubeczkę gdzieś mam. O, wkładamy sobie nową i podkładkę sprężystą. O. I to damy tutaj, wkręcimy. I to będzie wsio. Zobaczcie, nie wiem, o co chodzi, ale tutaj prawie co zawadza. Nie wiem, czemu tutaj tak jest. I luz też jest, ale to widzę, że na tym już jest luz. Ale jest dużo lepiej i tak niż na starym. Ale myślałem, że będzie lepiej. I też nie wiem, dlaczego to jest tak blisko tego. Tak nigdy nie było. To było, kurde... To było gdzieś... W ogóle ta dźwignia była bardziej wysunięta. Gdzieś tutaj, nie? W ogóle inaczej jakoś to... Ta dźwignia w ogóle inaczej jakoś działa. Ale działa. Także sukces jest jakiś, nie? No ale jak za 70 zł to myślałem, że będzie coś lepszego, nie? No dobra, trudno się mówi. A, i podniosłem jeszcze iglicę w gaźniku o jeden rowek. To wam pokażę teraz, jak chodzi, jaka jest reakcja na gaz. Byłem aż zdziwiony, jaka jest różnica, nie? Czyli dałem mu większą dawkę paliwa, nie? Przez to właśnie, że mam ten filtr powietrza, ten właśnie gąbkowo-stożkowy, taki pseudo, nie? Pseudosportowy. To silnik dostaje dużo więcej powietrza i teraz zwiększyłem dawkę paliwa. Trochę jeszcze poregulowałem śrubą od powietrza i zobaczycie zaraz, wam go odpalę, ale to na dworzu, jaka jest różnica w reakcji na gaz i w ogóle troszkę lepiej nawet idzie, nie? Także, ale będzie za to więcej palił, no. Ale powiem wam, że teraz praca tego silnika podoba mi się. Także No nie wiem. To mi się tak średnio podoba, a to mi się podoba bardziej. Patrzcie, już wszystko wiadomo. Zobaczcie długość tutaj, tej tulei, a długość tulei tutaj. Ta tuleja z nowego jest dłuższa, czyli to jest inna dźwignia zmiany biegów. I pod innym kątem widać tutaj dana jest. Dlatego to tak blisko jest ta wajcha tego tutaj czegoś, tak? Dlatego, że prawie obciera. To jest po prostu inna dźwignia. Tutaj bardziej to przyspawali tak na zewnątrz. Dlatego jak miałem ten, to nie było żadnych problemów z zawadzaniem tutaj, nie? Tutaj też nie ma, ale prawie, prawie że, nie? No zobaczymy w praktyce, jak to będzie chodzić, nie? Luzy są zdecydowanie mniejsze, ale są. Teraz wam pokażę brzmienie. Podniosłem iglicę. Teraz moim zdaniem to się zajebiście zgrywa z tym sportowym filtrem powietrza, bo dostaje i więcej powietrza, i więcej paliwa. Teraz wam pokażę reakcję na gaz. Widzicie? Jak na ten gaźnik bez pompki przyspieszającej, moim zdaniem rewelacja. Kurde, patrzcie. Jak za mocno dam, to przymuli. O, widzicie? Brak pompki przyspieszającej w gaźniku. To jest prosty gaźnik. Ale patrzcie. Kurde, lepszej reakcji na gaz w tym motocyklu chyba nie da rady zrobić. Także dobra, dzięki za obejrzenie i pozdrawiam.